Rodzice zażądali, żebym zaprosiła moją siostrę, która spała z moim byłym, na mój ślub. Mam na imię Katie, mam 27 lat i niedawno wyszłam za mąż. Myślicie pewnie, że to miał być jeden z najszczęśliwszych dni mojego życia, prawda? Cóż, nie do końca. Co miało być pięknym świętem, zmieniło się w chaotyczny cyrk dzięki mojej kochanej rodzinie. Zamiast cieszyć się chwilą, zmuszona byłam unikać dramatów na każdym kroku. Wydawali się zdeterminowani, aby zrujnować mój ślub. I szczerze mówiąc, prawie im się to udało. Ale nie jestem kimś, kto po prostu usiądzie i przyjmie to. Więc postanowiłam dać im przedsmak ich własnej medycyny, a teraz zachowują się, jakbym to ja była czarnym charakterem w tej historii. Potrzebuję opinii z zewnątrz, więc pozwólcie, że opowiem wam dokładnie, co się wydarzyło. Jestem najmłodsza w pięcioosobowej rodzinie. Najpierw jest moja mama, wzorcowy przykład mamy z obsesją na punkcie zdrowego stylu życia, wiecznie na jakiejś nowej diecie, która subtelnie, a czasem i mniej subtelnie, ocenia wszystko, co jesz. Potem jest mój tata, który interesuje się tylko pieniędzmi. Jeśli nie ma to związku z akcjami, inwestycjami lub słowem zysk, wydaje się, że nie może się tym przejąć. A teraz przejdźmy do mojej starszej siostry. Mówiąc delikatnie, jest trochę koszmarem. Nigdy nie miałyśmy dobrych relacji. Zawsze była tą złotą dzieckiem, a ja byłam po prostu tam rosnąc. Miała talent do uprzykrzania mi życia na różne sposoby. Na przykład nieustannie znajdowała sposoby, by mnie poniżać przed innymi i w jakiś sposób zawsze udawało jej się odwrócić sytuację tak, że to ja wyglądałam na winowajczynię. Trudno powiedzieć, że łączy nas jakaś więź. Jedyną osobą w rodzinie, z którą naprawdę dobrze się dogadywałam, była moja babcia. Jest najsłodszą, najbardziej przyziemną osobą i szczerze mówiąc, jedyną, która sprawiała, że czułam się ważna. Jeśli chodzi o mnie, przez większość życia byłam wysyłana do internatu, więc nigdy nie rozwinęłam bliskiej więzi z nikim z rodziny. Podczas gdy moja siostra była w centrum uwagi, ja byłam bardziej lub mniej niewidoczna. Byłam też dość blisko z moją ciotką. Była fajną, zabawną, dorosłą osobą w moim życiu, z którą spędzałam dużo czasu. Ale kiedy miałam około 13 lat, nagle wyprowadziła się. Nigdy nie zrozumiałam dlaczego. Stało się to tuż przed tym, jak wysłano mnie do internatu, więc jakakolwiek więź, jaką miałam z nią i właściwie z resztą mojej rodziny, po prostu zniknęła. Pozwólcie, że opowiem, jak skończyłam w internacie. Krótka wersja. To wszystko dzięki mojej siostrze. Absolutnie nie znosiła, że mama i tata postanowili mieć drugie dziecko. Chciała całą uwagę tylko dla siebie, więc zrobiła ze mnie swój ulubiony kozioł ofiarny.
Moja siostra miała nawyk łamania różnych rzeczy w domu, jak ulubioną wazę mamy czy trofea golfowe taty, a potem jakoś zawsze to ja dostawałam za to winę. Udawała niewinną, z krokodylimi łzami i opowiadała jakieś śmieszne historie, że to ja to zrobiłam. Pewnego razu nawet przekonała ich, że ukradłam pieniądze z portfela taty, co było śmieszne, bo nawet nie wiedziałam, gdzie je trzymał. Ale oczywiście jej uwierzyli. Kiedy miałam 12 lat, sytuacja naprawdę wymknęła się spod kontroli. Pewnego razu rozlała czerwony sok na ulubioną białą kanapę mamy i powiedziała, że to ja zrobiłam to przez nieuwagę. Innym razem podarła ważne papiery taty do pracy, twierdząc, że widziała, jak to robię z nudów. Oczywiście, za każdym razem jej wierzyli. Dni mogłyby się skończyć, ale historie o mojej siostrze nigdy się nie skończą. Wracając do tematu, ostatnią kroplą było to, że stłukła cenną pamiątkę rodzinną, kryształową miskę, która była w naszej rodzinie od pokoleń. Przysięgała, że to ja się bawiłam i przypadkowo ją zbiłam. Mama i tata byli wściekli. Zamiast mnie wysłuchać, uznali, że sprawiam za dużo problemów i wysłali mnie do internatu. Moi rodzice praktycznie przez większość mojego życia byli nieobecni. Nigdy nie przychodzili na moje szkolne wydarzenia. Pamiętam, jak miałam ważny koncert, podczas którego grałam na pianinie. To było dla mnie wielkie wydarzenie. Wypatrywałam ich na widowni, licząc, że ich zobaczę, ale nie. Tylko morze nieznajomych twarzy. Innym razem miałam projekt na targi naukowe, nad którym pracowałam tygodniami, a kiedy zdobyłam pierwsze miejsce, nie było ich tam, żeby to uczcić. Rzadko dzwonili. Byłam przeważnie sama i po jakimś czasie przestało mnie to martwić. Stało się normalne, że ich nie było. Kiedy skończyłam szkołę i wróciłam do rodzinnego miasta na studia, pomyślałam, że może coś się zmieni. Znowu mieszkałam z siostrą i dramat zaczynał się od nowa. Mieszkanie z nią było jak powrót na pole bitwy. Nadal potrafiła sprawić, że wszystko kręciło się wokół niej i każde, najmniejsze wydarzenie zamieniała w konflikt. Moja siostra była popularna na uczelni. Wszyscy ją znali. Całe życie mieszkała w okolicy, więc była trochę lokalną gwiazdą. Ja, z drugiej strony, byłam nową dziewczyną, starającą się trzymać na uboczu. Ale ona nie mogła znieść myśli, że ktoś mógłby nas porównać, więc uczyniła sobie za cel, by uczynić moje życie koszmarem. Zaczęła od złośliwych komentarzy, kiedy byliśmy wśród jej znajomych. Pewnego razu bezczelnie wspomniała przy wszystkich, że mam opóźnienia w nauce, co nawet nie było prawdą. Innym razem urządziła wielką imprezę i upewniła się, że mnie nie zaprosi, tylko po to, żebym czuła się jak outsider. Ostatnią kroplą był bal. Złapałam ją z moim chłopakiem, a ona nawet nie próbowała tego ukryć. Wyglądało na to, że chciała, żebym ją zobaczyła. Paradowała z nim przede mną, niemal się chełpiąc, że może wziąć wszystko, czego zapragnie, w tym mojego chłopaka.
Miałam dość. Powiedziałam mamie o wszystkim, licząc na wsparcie lub chociaż trochę zrozumienia. Ale ona to po prostu zbagatelizowała, jakby to nie było nic wielkiego. Więc podjęłam decyzję o odejściu. Przeprowadziłam się do innego miasta na studia, zerwałam więzi z rodziną i zaczęłam od nowa. Po wyprowadzce ukończyłam studia licencjackie i magisterskie w nowym mieście. Musiałam poprosić rodzinę o pomoc finansową na opłacenie czesnego i na szczęście zgodzili się pomóc. Dopiero później dowiedziałam się, że to babcia płaciła za moje studia, a nie mama i tata. Ale hej, przynajmniej ktoś przejmował się na tyle, by pomóc. Podczas gdy budowałam swoje nowe życie, spotkałam kogoś wyjątkowego. Zakochałam się i zaręczyliśmy się. To było piękne doświadczenie. Traktował mnie tak dobrze i po raz pierwszy czułam się naprawdę doceniona. Postanowiliśmy się pobrać i było to wszystko, o czym marzyłam i jeszcze więcej. Nadszedł czas, by powiedzieć rodzinie. Byłam podekscytowana, ale i zdenerwowana, że muszę się tym podzielić. Po wszystkim, co przeszłam, chciałam, żeby wiedzieli, że jestem szczęśliwa i dobrze sobie radzę. Kiedy powiedziałam rodzinie o zaręczynach, ich reakcja była raczej chłodna, jakby ledwo byli zainteresowani, po prostu zdawkowe och, okej, fajnie. Nie wydawało się, żeby mieli z tym jakieś większe problemy, ale też nie byli jakoś specjalnie zachwyceni. Dobrze, że na to nie liczyłam. Nie oczekiwałam, że nagle staną się super entuzjastyczni. Rozpoczęły się przygotowania do ślubu. Moja mama zasugerowała, żebym wróciła do domu i tam zorganizowała wesele. Szczerze mówiąc, nie byłam przekonana do tego pomysłu. Zbudowałam swoje życie w obecnym mieście i chciałam uczcić tę okazję tutaj, więc postanowiłam zostać na miejscu i zaplanować wesele lokalnie. Kiedy przyszedł czas na planowanie, moi rodzice praktycznie byli nieobecni. Nie oferowali dużo pomocy ani wkładu. Z drugiej strony moja teściowa i szwagierka były niesamowicie wspierające. Naprawdę się zaangażowały i pomogły we wszystkim, od znalezienia idealnego miejsca po koordynowanie szczegółów. Czułam się naprawdę zaangażowana i wspierana przez nie, co sprawiło, że cały proces był znacznie przyjemniejszy. Teraz przyszedł czas na wysłanie zaproszeń. Po ich wysłaniu miałam rozmowę z mamą. Wspomniała, że popełniłam błąd na zaproszeniach. Nie uwzględniłam imienia mojej siostry. Zanim zdążyłam cokolwiek wyjaśnić, powiedziała, że to nic wielkiego, bo już poinformowała moją siostrę o ślubie i że wszyscy przyjdą. Odpowiedziałam jej, że to nie była pomyłka. Celowo nie uwzględniłam jej na zaproszeniu.
Nie chciałam jej na moim ślubie. Ale mama po prostu to zignorowała, jakby to był mój kaprys. Powiedziała, żebym nie była dziecinna i że to mały błąd. Kiedy wspomniałam, że moja siostra spała z moim byłym i dlatego nie chcę jej tam, mama się wściekła. Twierdziła, że jestem nierozsądna, że chowam urazy i że nie powinnam pozwolić, aby stare urazy wpływały na relacje rodzinne. Uważała, że powinnam potraktować to jako szansę na odbudowanie więzi. Byłam w szoku. Naprawdę? Odbudować więź z kimś, kto mnie tak zdradził? Czułam, że mama całkowicie ignoruje moje uczucia i bardziej zależy jej na jedności rodzinnej niż na moim samopoczuciu. Nie zamierzałam tego znosić. Powiedziałam mamie, że nigdy nie było prawdziwej jedności rodzinnej i że zawsze byłam na uboczu. Wyjaśniłam, że nie chcę mojej siostry na moim ślubie, kropka. Mama odpowiedziała, że jeśli jej nie zaproszę, nikt z rodziny się nie pojawi. To była ostatnia kropla. Byłam wściekła i nie mogłam uwierzyć, że używała tego jako szantażu. Zakończyłam rozmowę i postanowiłam trzymać się swojej decyzji o nieobecności siostry na ślubie. Spędziłam trochę czasu, rozmyślając nad całą sytuacją i nagle coś zrozumiałam. Moja rodzina nigdy nie przejmowała się moimi uczuciami. Skoro grozili, że nie pojawią się na moim ślubie tylko dlatego, że nie chciałam tam siostry, to dlaczego miałabym się przejmować ich opiniami? Postanowiłam postawić się. Planowałam zaprosić kogoś innego, kogoś, z kim moja rodzina miała wielkie spięcia, moją ciotkę. Był to trochę buntowniczy krok, ale wydawał się słuszny. Skoro moja rodzina chciała się bawić w gierki, to zaproszę kogoś, kto zburzy im plany i pokaże, że nie pozwolę im kontrolować mojego dnia. Pozwólcie, że opowiem trochę o mojej ciotce. Zawsze była najmniej ulubioną osobą taty, a między nimi istniało ciągłe napięcie. Mimo to zawsze była dla mnie i mojej siostry bardzo miła i troskliwa. Ale potem coś się wydarzyło, nie jestem pewna co dokładnie. I doszło do ogromnej kłótni, po której się wyprowadziła. Po latach zrozumiałam, że tata prawdopodobnie ją oczernił i wywołał problemy między nią a babcią. Były też problemy z jej małżeństwem, które, jak mi się wydaje, były głównie sprawką mojej mamy. Nigdy nie poznałam pełnej historii, ale było jasne, że tata zrobił jej dużą krzywdę. Z takim podejściem postanowiłam skontaktować się z ciotką. Może to był dobry moment na odbudowanie więzi i zaproszenie do mojego życia kogoś, kto naprawdę się o mnie troszczył i również został zraniony przez moją rodzinę.
Wydawało się, że to sposób na przywrócenie równowagi. Skontaktowanie się z ciotką nie było łatwe na początku. Nie odpowiadała na moje próby kontaktu, więc postanowiłam pójść do niej osobiście. Na szczęście nie mieszkała daleko ode mnie, choć byłam zaskoczona, gdy odkryłam, że przez cały czas była w tej samej okolicy. Kiedy pojawiłam się u niej, na początku była chłodna, ale po wyjaśnieniu wszystkiego, jak mama, tata i siostra mnie traktowali i jak zawsze czułam się zaniedbana, zaprosiła mnie do środka. Usiedliśmy przy herbacie, a ona zaczęła otwierać się na temat tego, co się stało między nią a rodziną. Okazało się, że ciotka miała chłopaka, którego babcia nie akceptowała. Mama i tata postanowili nakarmić babcię kłamstwami, wmawiając jej, że ciotka planowała uciec i nie zależało jej na uczuciach babci. Powiedzieli ciotce, że babcia postawiła jej ultimatum: albo zerwie z chłopakiem, albo zostanie wydziedziczona. Ciotka była załamana i próbowała porozmawiać z babcią, ale babcia już uwierzyła, że ciotka wybrała chłopaka ponad nią. Sytuacja szybko się pogorszyła. Babcia doznała lekkiego wstrząsu i musiała być hospitalizowana. Tata powiedział ciotce, że babcia nie chce jej widzieć i ją wydziedziczy, co było absolutnym kłamstwem. Tata nadal manipulował sytuacją, twierdząc, że ciotka porzuciła babcię w potrzebie, sprawiając, że ciotka czuła się kompletnie zdradzona i odrzucona. Mama i tata nie poprzestali na tym. Kontynuowali rozsiewanie plotek, twierdząc, że ciotka była samolubna i bezduszna, a nawet oskarżali ją o kradzież pieniędzy z konta babci na utrzymanie chłopaka, co było kompletną fikcją. Ciotka w końcu zrozumiała, że rodzice prawdopodobnie stworzyli większość dramatów, żeby wprowadzić podziały między nią a babcią. Jednak wtedy nie miała odwagi, by ponownie stawić czoła babci. Po tym wszystkim nigdy nie skontaktowała się, by naprawić relacje, co tylko pogłębiło zamieszanie i ból. Mama i tata mieli talent do wywoływania nieporozumień i siania niezgody. Wykrzywiali historię i manipulowali sytuacjami, żeby inni wyglądali na złych. Nawet raz powiedzieli krewnym, że ciotka była przyczyną problemów zdrowotnych babci, przedstawiając ją jako czarny charakter w dramacie rodzinnym, w którym nigdy nie chciała uczestniczyć. Udało mi się przekonać ciotkę, żeby przyszła na mój ślub i później spróbowała wyjaśnić sprawę z babcią. Trochę jej to zajęło, ale zgodziła się przyjść. Opowiedziałam jej też, jak traktowała mnie moja siostra i jak rodzina nalegała, żebym ją zaprosiła. Ciotka zgodziła się przyjść, choć nie była tym zachwycona. W dniu ślubu wszystko zaczęło się dość burzliwie. Moja siostra przyszła z mamą i od razu zaczęły sypać złośliwościami. Mama skupiła całą swoją uwagę na siostrze, dopóki nie zobaczyła ciotki. Wyraz szoku i gniewu na jej twarzy był bezcenny.
Mama podeszła do mnie, wściekła, i zażądała wyjaśnień, dlaczego zaprosiłam ciotkę. Powiedziałam jej, że to okazja do odbudowy więzi rodzinnych i że możemy być szczęśliwą rodziną. Mama była wściekła. Chciała zrobić awanturę, ale już wcześniej poinformowałam moją szwagierkę o sytuacji. Zainterweniowała i pomogła zapanować nad sytuacją, co pozwoliło nam kontynuować ceremonię w miarę spokojnie, mimo napięcia. Udało nam się zorganizować piękną ceremonię. Czułam, jak mój rodzina posyła mi zabójcze spojrzenia, gdy szłam do ołtarza. Ceremonia była piękna i po raz pierwszy czułam, że podejmuję własne decyzje i stawiam się za siebie. Po ceremonii przyszedł czas na przyjęcie, ale wtedy sprawy zaczęły się sypać. Moja ciotka zabrała babcię do oddzielnego pokoju na rozmowę, a moi rodzice gorączkowo próbowali się tam dostać, żeby zobaczyć, co się dzieje. Praktycznie wali w drzwi, rozpaczliwie próbując przeszkodzić. Tymczasem moja siostra rzucała złośliwe komentarze na temat dekoracji weselnych, że były tanie i nie na poziomie. Moja szwagierka odpowiedziała szybko i elegancko, przypominając, że wszyscy świetnie się bawią i że powinniśmy skupić się na nowożeńcach, a nie na robieniu złośliwości. Byłam wyczerpana i nie chciałam już dłużej znosić tego dramatu, szczególnie nieustannej negatywności mojej siostry. Powiedziałam rodzicom, żeby dali ciotce i babci trochę przestrzeni i pozwolili im porozmawiać na spokojnie. Ale zamiast posłuchać, zaczęli na mnie krzyczeć, oskarżając mnie o próbę zniszczenia ich tak zwanej szczęśliwej rodziny. Twierdzili, że jestem samolubna i próbuję wywołać więcej dramatu. Mój mąż i teściowa mieli już tego dość. Wtrącili się i zagrozili, że wyrzucą moich rodziców, jeśli nie przestaną robić sceny. W tym momencie tata stracił panowanie nad sobą. Obraził mnie na oczach wszystkich, mówiąc, że nigdy mnie nie lubił, że zawsze byłam problematyczna, że jestem rozczarowaniem i zawsze sprawiałam trudności. Czułam, że zaraz się załamię, więc mój mąż wkroczył i wezwał ochronę. Ochrona przyszła i wyprowadziła moich rodziców z miejsca przyjęcia. To był trudny moment, ale byłam wdzięczna za wsparcie mojego męża. Przyjęcie trwało dalej i mimo całego chaosu udało nam się uratować to, co zostało z nocy i cieszyć się nią. Po zakończeniu ceremonii w końcu miałam chwilę, by sprawdzić telefon. Znalazłam mnóstwo wiadomości od rodziny i wtedy mnie olśniło. Całkowicie zapomniałam o mojej siostrze. Założyłam, że wyszła po wyprowadzeniu rodziców, ale nie. Ona wciąż była na weselu.
Mało tego, poszła na żywo na mediach społecznościowych, płacząc, i zaczęła opowiadać, jak to jestem niewdzięczna, że wyrzuciłam naszych rodziców ze swojego własnego ślubu. Okazało się, że całkowicie przejęła mój ślub, żeby przedstawiać siebie jako ofiarę. Zamiast cieszyć się moim dniem, byłam uwięziona w dramacie mojej siostry i chaosie mojej rodziny. W końcu zdałam sobie sprawę, że nigdy nie ucieknę od ich wpływów, jeśli nie postawię granic. Postanowiłam pozwać siostrę za zniesławienie, bo jestem już naprawdę zmęczona tą rodziną. Moja ciotka i babcia wspierają mnie i także chcą podjąć kroki prawne przeciwko moim rodzicom za manipulację i psychiczne znęcanie się. Teraz moi rodzice obwiniają mnie za wszystkie te problemy, twierdząc, że to ja jestem winna. Powinnam posłuchać ich żądań i zaprosić siostrę albo zrezygnować ze swoich racji. Rodzice twierdzą, że to wszystko moja wina, że sprowadziłam te problemy na naszą rodzinę. Mówią, że albo powinnam zgodzić się na ich żądania i zaprosić siostrę, albo przestać się buntować i pogodzić z sytuacją. Cała sytuacja sprawia, że jestem wyczerpana emocjonalnie i fizycznie. Czuję, że niezależnie od tego, co zrobię, rodzina zawsze znajdzie sposób, żeby mnie obwinić i przedstawić jako winowajcę. Potrzebuję opinii, czy postąpiłam słusznie, stawiając się mojej rodzinie? Aktualizacja 1. Minęło już tydzień od ślubu i trzeba przyznać, że było interesująco, delikatnie mówiąc. Czytałam wasze komentarze i dziękuję za wsparcie. Teraz do tych, którzy nazwali mnie głupią i mówili, że zasłużyłam na to wszystko, ponieważ przez tak długi czas tolerowałam swoją rodzinę i nie powinnam ich w ogóle zapraszać. Proszę, bądźcie realistami. Mówimy o mojej rodzinie, oczywiście, że ich kocham. Teraz mam inne zdanie, ale wtedy nigdy bym nie pomyślała, że posuną się aż tak daleko. W każdym razie, oto aktualizacja. Moja teściowa jest trochę zirytowana całym tym dramatem, co całkowicie rozumiem. Kto chciałby zajmować się takimi bzdurami zaraz po ślubie? Ale szczerze mówiąc, ogólnie była wspaniała, choć lekko zirytowana przebiegiem wydarzeń. Z pozytywnej strony mój mąż i szwagierka w pełni mnie wspierają. Byli niesamowici przez cały ten czas, co sprawia, że łatwiej mi znieść całą tę sytuację z rodziną. O, i faktycznie pozwałam moją siostrę za ten filmik, który opublikowała. Tak, zabieram ją do sądu za zniesławienie. Według mojego prawnika mam solidne argumenty. Powiedział, że poprzez rozpowszechnianie tych wszystkich kłamstw na mój temat zniszczyła moją reputację, co może mieć dla niej poważne konsekwencje prawne. Możliwe są odszkodowania za stres emocjonalny, a nawet utratę reputacji.
Okazuje się, że może skończyć się to dla niej sporą karą finansową, a może nawet zostanie zmuszona do publicznego wycofania swoich oskarżeń. Szczerze mówiąc, dobrze jej tak. Ale to nie wszystko. Moja ciotka postanowiła również nie odpuszczać moim rodzicom. Pozwała ich za manipulację i nękanie psychiczne. Prawnik uważa, że ona także ma mocne argumenty, zwłaszcza z dowodami na to, jak przez lata niszczyli jej życie, blokując kontakt z babcią, rozprzestrzeniając kłamstwa i stosując gaslighting. Jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, moi rodzice mogą stanąć w obliczu poważnych konsekwencji prawnych, takich jak odszkodowanie za cierpienie emocjonalne, które zadali ciotce. Od momentu złożenia pozwów, moi rodzice są w pełnym trybie paniki. Najpierw próbowali naprawić sytuację, dzwoniąc i wysyłając SMS-y, przepraszając i sugerując, żebyśmy wycofały pozwy dla dobra rodziny. Kiedy to nie zadziałało, zaczęli atakować, obwiniając mnie za wszystko. Mówili, że niszczę rodzinę, że działam mściwie i że jedyne, czego chcieli, to utrzymać rodzinę razem. Tata nawet oskarżył mnie o niewdzięczność i złośliwość, mówiąc, że karzę ich za próbę postąpienia właściwie. Ale szczerze mówiąc, mam dość ich emocjonalnych szantaży. Aktualizacja 2. Cóż, Reddit, w końcu mieliśmy nasz dzień w sądzie i szczerze mówiąc, nie mogłam prosić o lepszy wynik. Po pierwsze, moja siostra. Przyszła z całą postawą biedna ja, jakby była ofiarą w tej całej sytuacji. W sądzie wyglądało to prawie śmiesznie. Mój prawnik przedstawił wszystkie dowody, w tym posty na mediach społecznościowych, gdzie na żywo rozpłakiwała się, rozpowszechniając kłamstwa na mój temat, że wyrzuciłam rodziców. Źle ją traktowałam i byłam okropną, samolubną osobą. Sędzia nie wydawał się być zbyt pod wrażeniem jej występu. Moja siostra próbowała to zbagatelizować, twierdząc, że to było nieporozumienie, ale nagranie mówiło samo za siebie. Była bardzo wyraźna w swoich intencjach, aby publicznie mnie upokorzyć. W końcu sąd orzekł na moją korzyść. Sędzia stwierdził, że jej działania były celowe i złośliwe i przyznał mi odszkodowanie za stres emocjonalny. To nie była ogromna suma, ale wystarczająca, aby dać jej nauczkę. Nakazano jej także publiczne odwołanie swoich oświadczeń i opublikowanie przeprosin na wszystkich swoich platformach społecznościowych. To chyba najlepsza część, ponieważ wszyscy wiemy, jak bardzo dba o swój wizerunek online. Widzieć ją zmuszoną do przyznania, że się myliła. Coś pięknego. Teraz przechodzimy do moich rodziców. Sprawa ciotki była dużo bardziej skomplikowana, ale poradziła sobie doskonale w sądzie. Miała SMS-y, stare e-maile, a nawet niektóre listy, które pokazywały, jak bardzo mama i tata manipulowali nią przez lata. Były wiadomości, w których tata mówił babci, że ciotka o nią nie dba. I inne, gdzie mama faktycznie udawała babcię, mówiąc ciotce, żeby trzymała się z dala.
Prawnik przejrzał wszystko i było jasne, że moi rodzice spędzili lata, grając z nią w gierki psychologiczne. Sąd również orzekł na korzyść ciotki. Moi rodzice zostali uznani za winnych nękania emocjonalnego i psychicznego. Muszą zapłacić jej znaczną kwotę odszkodowania, co, bądźmy szczerzy, jest więcej niż kiedykolwiek na mnie wydali. Otrzymała także zakaz zbliżania się, więc moi rodzice nie mogą się z nią kontaktować ani do niej zbliżać. Szczerze mówiąc, myślę, że ciotka czuje przede wszystkim ulgę. W końcu jest wolna od ich kontroli i wygląda na to, że spadł jej z serca ogromny ciężar. Moi rodzice przez cały czas udawali ofiary, twierdząc, że chcieli tylko chronić rodzinę, ale sąd nie dał się na to nabrać. W pewnym momencie tata nawet krzyknął na sali sądowej, że ciotka i ja jesteśmy niewdzięczne, że poświęcił się dla rodziny i że zawsze byłam problematycznym dzieckiem. Sędzia szybko go uciszył. To było całkiem satysfakcjonujące, szczerze mówiąc. Więc oto, gdzie jesteśmy teraz. Moja siostra jest oficjalnie upokorzona na mediach społecznościowych, ciotka odzyskała spokój, a moi rodzice w końcu ponieśli odpowiedzialność za swoje wybryki. Aktualizacja 3. Cóż, kolejka górska trwa, ale tym razem wygląda na to, że wszystko idzie w dobrą stronę. Oto najnowsze wieści. Babcia oficjalnie postanowiła usunąć mamę i tatę z jej majątku i spadku. Tak, dobrze przeczytaliście. Miała dość ich manipulacji i wszystko zapisuje ciotce i mnie. Szczerze mówiąc, byłam w szoku, kiedy mi to powiedziała, ale wyjaśniła, że to jedyny sposób, w jaki może ruszyć naprzód i poczuć spokój. Myślę, że po tym, jak zobaczyła, ile krzywdy rodzice wyrządzili ciotce, zdała sobie sprawę, że nie zasługują na nic. Próbowałam jej przekonać, że to niekonieczne, ale babcia była stanowcza. Obie zasługujecie na to po tym wszystkim, powiedziała. Oczywiście moi rodzice nie przyjęli tego dobrze, próbowali wywołać kolejne zamieszanie, ale tym razem robią to poprzez moją teściową. Tak, dzwonili i wysyłali jej SMS-y, próbując przedstawić mnie jako czarny charakter i przekonać ją na swoją stronę. Ale moja teściowa to niełatwa do oszukania osoba. Szybko ich zbyła. Nawet przesłała mi ich żałosne wiadomości. To szczerze żenujące, jak desperacko się zachowują. Po tym, jak zobaczyłam, jak sobie z nimi radzi, postanowiłam pójść w jej ślady i wystąpić o zakaz zbliżania się przeciwko mojej rodzinie. To była właściwa decyzja dla mnie. Nie chcę, żeby znów robili jakieś numery, zwłaszcza teraz, gdy próbują wciągnąć w to rodzinę mojego męża. Zakaz zbliżania daje mi spokój, wiedząc, że nie mogą mnie nękać ani nikogo innego z mojego otoczenia. Poza tym wszystko układa się naprawdę dobrze. Z mężem jest wspaniale. Próbujemy po prostu zacząć życie małżeńskie bez zbędnego chaosu. Szczerze, chciałabym, żeby ten dramat nigdy się nie wydarzył, ale w dziwny sposób czuję, że teraz jest lepiej. To tak, jakby cała toksyczna energia w końcu zniknęła z mojego życia.
Babcia i ciotka nawet zaczęły mieszkać razem i wydają się dużo szczęśliwsze. Naprawdę miło widzieć je w spokoju po wszystkim. Życie jest teraz łatwiejsze, spokojniejsze. Może tak to powinno być. Więc myślę, że to zakończenie tej historii. Dziękuję wszystkim za komentarze, potrzebowałam tej motywacji.